TVP3 dodaj do ulubionych na swoim pilocie.
To jest Głos Regionów Interwencje. Ja mam na imię Marcin Lustig i witam Państwa z Bogatyni. Od 2 tygodni mieszkańcy żyją w ciągłym strachu i w ciągłym stresie. Wszystko przez decyzję Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która nakazała zamknięcie kopalni węgla brunatnego. Jeszcze w maju tego roku niemal doszło do porozumienia ze stroną czeską. Niestety, jak się później okazało, Bogatynia liczy zaledwie 17 tysięcy mieszkańców. Gdyby doszło do tego najgorszego scenariusza, a zatem do ewentualnego zamknięcia kopalni, a także elektrowni, wtedy nie tylko mieszkańcy stracą miejsca pracy, to miasto straci także największego podatnika, dzięki któremu są tutaj realizowane kluczowe inwestycje. Co więcej, całe to miasto jest podłączone do sieci ciepłowniczej, a energię do tej sieci dostarcza właśnie elektrownia. Stąd mieszkańcy mają obawy, że w zimie zostaną bez ogrzewania.
Kopalnia i elektrownia, budżet byłby zbyt niski, by realizować te zadania własne gminy. Co roku wpływa do budżetu 48 milionów złotych. Dzięki tej działalność gospodarczą również tych udziałów by nie było. Mamy na utrzymaniu oświatę, szkoły, przedszkola, żłobek, ośrodek kultury, ośrodek sportu, biblioteki publiczne.
Negocjacje w sprawie Turowa trwają długo. Zawsze przestrzegaliśmy poufności. Teraz słyszę, że działania irracjonalne muszę zaprzeczyć. Polska w ostatniej chwili zaproponowała, by umowa obowiązywała tylko 2 lata, ale w kopalni Turów chcą kopać 22 lata. Logiczne jest, że chcemy, by umowa obowiązywała dłużej niż 2 lata. I pytamy teraz o to kolejnych mieszkańców. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia te słowa ministra spraw zagranicznych Czech?
No jeżeli on tak się wypowiada, no to jakieś argumenty nie docierają. Dlatego, że strona czeska będzie tylko po swojej stronie. Przykładem może być to, że myśmy jako kopalnia
Czesi powtarzają, że im brakuje wody. Tymczasem wy z nimi sąsiadujecie, bywacie u nich często, bo przecież spowoduje tutaj ogromne problemy społeczne, a zatem bezrobocie, wzrost przestępczości, a także wyludnianie się Bogatyni. To był program Głos Interwencje, to był Głos Regionów Interwencje. Marcin Lustig z tej strony. Dziękuję Państwu bardzo.